Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Muzyczne Podróże Retro. Dzisiaj pokażę Wam najstarsze polskie piosenkarki. Zapraszam. Dobrze, zacznijmy od najmłodszej w tym zestawieniu. Urszula Sipińska to polska piosenkarka, kompozytorka, pianistka, architektka wnętrz, autorka tekstów, pisarka i publicystka. Karierę muzyczną rozpoczynała w latach 60. Występowała na estradach całego świata. Zdobywała liczne nagrody w kraju i za granicą. Ma 74 lata.
To był świat w zupełnie starym stylu, to był świat za szyb automobilu, śmieszny świat, wyścigi na dynasach, ty i ja znów razem na wywczasach. Potem film z Rudolfem Valentino, pierwszy raz szumiało w głowie wino, tyle lat przebiegłam parę minut, to był świat naprawdę w starym stylu. Cudownych rodziców mam, cudownych rodziców mam. Odkryli mi każdą z dróg, po której szłam. Mam cudownych rodziców, bo przyjaciółmi moimi są. Bo rzekli mi dalej to idź drogą swą.
Halina Frąckowiak to polska piosenkarka popowa i rockowa, kompozytorka i autorka tekstów. Pracowała z takimi zespołami jak Czerwono-Czarni, grupa ABC Andrzeja Nebeskiego, Tarpany czy Drumlersi, z którymi wylansowała swoje największe przeboje. Ktoś, Czekam tu, Napisz proszę, Za mną nie oglądaj się. Jednocześnie doskonaliła swoje umiejętności wokalne u Alicji Barskiej.
Wojsko od rana śpiewa, świeci od rana słońce w starych przydrożnych drzewach szumi wiatr. Wojsko od rana śpiewa, toczy się czołg za czołgiem dudni, pod wojskiem ziemia wszystko gra.
Papierowy księżyc z nieba spadł, skończył się wideofilm. Może to był romans, może żart, dziś nie obchodzi mnie to.
Dziś już nie martwię się tym. Papierowy księżyc z nieba spadł. Umarł król, niech żyje król. Znów taksówką sama jadę w świat, w którym nie liczy się nic. Prócz starych szaleństw i bzdur.
Krystyna Prońko to polska piosenkarka i wokalistka jazzowa, kompozytorka i pedagog muzyczny oraz honorowy obywatel Gorzowa Wielkopolskiego. Urodziła się w Gorzowie Wielkopolskim. Ma 75 lat.
Po co ci to, po co łazisz nocą, nocą? Ledwie gwiazdy wzejdą, już cię wszędzie pełno. Po co ci to, po co? Ludzie cuda plotą. Kto to ludziom wierzy, będą zapowiedzi.
Za czym kolejka ta stoi? Na co w kolejce tej czekasz? Na starość, na starość, na starość. Co kupisz, gdy dojdziesz? Zmęczenie, zmęczenie, zmęczenie. Co przyniesiesz do domu? Kamienne zwątpienie, zwątpienie. Bądź jak kamień, stój, wytrzymaj. Kiedyś te kamienie drgną i polecą jak lawina przez noc, przez noc, przez noc.
A teraz jedna z największych legend polskiej piosenki, Maryla Rodowicz, a właściwie Maria Antonina Rodowicz. Polska piosenkarka, gitarzystka i aktorka. Była lekkoatletką. W okresie nastoletnim trenowała lekkoatletykę. Urodziła się w Zielonej Górze. Ma 76 lat.
Sing, sing, pokochałam go. Popłynęłam jak za lordem aż na dno. Cały dzień by spał, nocą w karty grał, a ja nie wiem po co.
Czy ja nie jestem lepsza niż cała reszta pań, cały babski wyż? Gdy mnie widzisz, czemu wołasz SOS? Na mój widok SOS, SOS.
Ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa głupie serce. Ale to już było, znikło gdzieś za nami.
Choć w papierach lat przybyło, to naprawdę wciąż jesteśmy tacy sami.
Zdzisława Sośnicka, albo inaczej Barbara Bajer, to polska piosenkarka i dyrygentka, a także kompozytorka obdarzona bardzo silnym głosem o skali aż 4 oktaw. Urodziła się w Kaliszu, ma 76 lat.
Ptasich gniazd, od snu ciepły las i świerszcza śpiew zaklęty w szept znajomy. Idący polem dzień i świt, kiedy cień odejście nocy kryje w mgieł zasłony.
Aleją gwiazd, aleją gwiazd biegniemy, mur drodze znak. Pod niebem gwiazd, pod niebem gwiazd żyjemy, a każdy sam. Ping pong, potem blues, potem blues, ping pong, pong. Zawsze razem, zachód, wschód, wiatr do nas mróz, anioł stróż, idą w parze.
Katarzyna Bowery, a właściwie Krystyna Frost, to polska piosenkarka bardzo popularna w latach 60. W 1970 roku wyjechała do Kanady. Ma 84 lata.
Orkiestrą dyryguje Adam Wiernik, kierownik artystyczny ekipy, śpiewa Katarzyna Bowery.
I ptak przestraszony nie śpiewa, choćby w kwiatach stały drzewa, choćby pachniał mu las.
Halina Kunicka to polska piosenkarka. Debiutowała na scenie w latach 50., a szczególnie popularna była w latach 60. i 70. Od tego czasu koncertuje ze swoimi recitalami po Polsce. Ma 84 lata.
Porzuci nas. Nasz dom, nasz ląd zniknie gdzieś, odpłynie w dal biała wieś. Będziemy snem.
Stenia Kozłowska urodziła się w 1936 roku we Francji. Wydała 10 płyt. Była jedną z najpopularniejszych piosenkarek lat 60. Ma 85 lat.
Jak to się stało, przypomnij mi. Traw oddech, szabadabada, szabadabada, gorący szabadabada, szabadabada. Pragnienie, żeby wrócił chociaż dzień, jak tamte błękitny. La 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 la, ten kolor błękitny. La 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 la, jak niebo błękitny. Zostanie tylko wspomnień smutny cień, o lata zawistny.
Irena Santor to polska piosenkarka. W latach 1951-59 solistka Państwowego Zespołu Ludowego Pieśni i Tańca Mazowsze. Od 1959 roku artystka solowa. Wylansowała bardzo dużo przebojów, m.in. Maleńki znak, Ambara, Powrócisz tu, Tych lat nie odda nikt, czy Już nie ma dzikich plaż. Ma 87 lat.
Śpiewa mi pa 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 ba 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 pa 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 pa.
Już nie ma dzikich plaż, na których zbierałam bursztyny, gdy z psem do ciebie szłam, a mewy ósemki kreśliły, kreśliły. Już nie ma dzikich plaż i gwarnego sprytowcy pamiątek. I tylko w szumie traw znajduję ten cichy zakątek, zakątek.
Joanna Rawik to polska piosenkarka, aktorka i dziennikarka. Co ciekawe, urodziła się w Rumunii. Ma 88 lat.
Kocham świat, gdy przychodzi mi na myśl, może kiedyś go zabraknie i ostatnie z moich pragnień, z moich marzeń się nie spełni.
Po co nam to było? Po co nam to było? Jeszcze nic się nie zaczęło, a już się skończyło. Ledwie zapłonęło jedną krótką noc.
Sława Przybylska, a właściwie Stanisława Przybylska-Krzyżanowska, urodziła się w Międzyrzeczu Podlaskim i jest polską piosenkarką. Wylansowała takie przeboje jak Pamiętasz była jesień, Gdzie są kwiaty z tamtych lat, Okularnicy, Miłość w Portofino i wiele innych. Ma 89 lat.
Była jesień, pokój numer 8, korytarza mrok. Już nigdy nie zapomnę hoteliku pod różami, choć już minął.
Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Jasne kwiaty. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Czas zabrał świat. Gdzie są kwiaty z tamtych lat? Każda z dziewcząt wzięła kwiat. Kto wie, czy było tak? Kto wie, czy było tak?
Rena Rolska, a właściwie Regina Rollinger-Jonkajtys, to polska piosenkarka i aktorka estradowa. Urodziła się w Warszawie. Ma 90 lat.
Jest wiele dróg prostych i krętych, jest wiele słów zwykłych i świętych, jest tyle nut, tyle melodii, jest tyle barw w słońcu pogodnym, jest tyle miast gwarnych, nieznanych, jest tyle gwiazd wciąż nienazwanych. Złoty pierścionek, złoty pierścionek na szczęście. Z niebieskim oczkiem, z błękitnym niebem na szczęście. Złoty pierścionek latarniarza jedyny. Na moje szczęście, na szczęście każdej dziewczyny.
I teraz najstarsza piosenkarka w tym zestawieniu, Barbara Barska, a właściwie Barbara Gospodarczyk. Karierę rozpoczęła w 1947 roku, a zakończyła w 1960 roku. Jest matką znanego aktora Tomasza Stockingera.
Napisać pewien ważny list chcę, może ludzie Powiedzą, że niedobry mam gust, ale trudno, napiszę ten list kredką do ust. Piszę słowa purpurowe, słowa purpurowe tak. Jak dwa serca z kart pocztowych, jak dwa serca właśnie tak.